Dowody algebraiczne, zmora większości maturzystów, ale nie dla Ciebie, nie dziś. Oczywiście zanim przejdziemy do tego tematu, zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Przed nami zadanie pierwsze. Wykaż, że dla każdej liczby rzeczywistej a i każdej liczby rzeczywistej b spełniona jest taka nierówność. Jeżeli chcemy rozwiązać tego typu nierówności, to musimy zawsze zacząć od uproszczenia naszego wyrażenia. Tak więc nasze b przemnażamy przez nawias, czyli mamy b razy pięć b to pięć b kwadrat i b razy minus cztery a daje nam minus cztery a b. Pytanie, co dalej? Co możemy z tym zrobić? Zawsze w tych zadaniach, a przynajmniej w większości przypadków, pojawiają się przed nami wzory skróconego mnożenia, więc musimy tak zapisać nasze wyrażenie, żeby dało się coś zapisać właśnie przy użyciu takich wzorów. Jeżeli mieliśmy wcześniej pięć b kwadrat minus cztery a b plus a kwadrat, to coś nam tutaj delikatnie mówiąc nie pasuje. I żeby naprawić całą sytuację, możemy zapisać nasze pięć b kwadrat jako cztery b kwadrat plus b kwadrat. No bo cztery b kwadrat plus jedno b kwadrat daje nam łącznie z powrotem pięć b kwadrat. I teraz co my z tym możemy zrobić dalej? Możemy sobie nasze to jedno b kwadrat przesunąć na sam koniec i teraz jeżeli mamy cztery b kwadrat minus cztery a b plus a kwadrat, takie wyrażenie możemy zapisać za pomocą wzoru skróconego mnożenia. Tak więc nasze cztery b kwadrat minus cztery a b plus a kwadrat zapiszemy jako w nawiasie dwa b minus a i to do potęgi drugiej. Gdybyśmy sobie takie wyrażenie rozwinęli z powrotem za pomocą wzoru skróconego mnożenia, uzyskalibyśmy dokładnie to samo, co mieliśmy tutaj wcześniej. Ok, czyli mamy coś do kwadratu plus jakaś inna rzecz również do potęgi drugiej. No i teraz, czy to już kończy dowód? Czy tu już możemy zakończyć naszą pracę? Absolutnie nie. I tutaj wielu maturzystów popełnia błąd, ponieważ myślą, że to już wystarczy i wtedy możecie otrzymać jedynie jeden na dwa możliwe punkty. To, czego jeszcze nam tutaj brakuje, to komentarz. Wiem, że z nim największe problemy mają maturzyści, dlatego teraz krok po kroku, powolutku sobie przez ten najtrudniejszy element, czyli przez ten komentarz przejdźmy. Na początku odniesiemy się do takiej prawdy matematycznej, a mianowicie każda liczba, która jest podniesiona do parzystej potęgi, daje nam liczbę większą lub równą zero. Przykład, gdybyśmy sobie podnieśli do potęgi drugiej minus jeden, to to jest jeden. dwa do drugiej to cztery. zero do potęgi drugiej to zero. Czyli najmniej ile możemy uzyskać to jest zero, a tak generalnie w każdym innym przypadku uzyskamy liczbę, która jest większa od zera. Tak więc jeszcze raz zapisujemy ogólną prawdę matematyczną. Każda liczba podniesiona do parzystej potęgi daje nam liczbę większą lub równą zero. I idąc dalej, zatem nasze dwa b minus a do kwadratu, a także nasze b do kwadratu to są liczby nieujemne, czyli właśnie większe lub równe zero. I dalej, to dalej nie wystarczy, tylko musimy jeszcze pokazać, że suma dwóch liczb, które są nieujemne, również będzie nieujemna, czyli tutaj zapisujemy tą prawdę matematyczną i odnosimy się do naszego przykładu, czyli nasze dwa b minus a do kwadratu plus b do kwadratu, czyli suma dwóch liczb nieujemnych, również będzie większa lub równa zero, co należało wykazać. Zadanie drugie, w którym pojawiają się może troszkę przerażające ułamki, ale też na spokojnie damy sobie z tym radę. Wykaż, że dla każdych trzech dodatnich liczb a, b i c, takich, że a jest mniejsze od b, spełniona jest taka nierówność. Od czego powinniśmy zacząć? Od tego, żeby zauważyć, że jeżeli mamy liczby dodatnie, to znaczy, że tutaj w mianowniku oraz tutaj w mianowniku również będzie liczba dodatnia. No bo b jest dodatnie, c też jest dodatnie, więc suma b i c również będzie dodatnia. Ma to duże znaczenie, kiedy mówimy o nierównościach, no bo jak wiemy, jeżeli nierówność obustronnie pomnożymy przez liczbę ujemną, to musielibyśmy odwrócić znak. Czyli tutaj nie do końca wiedzielibyśmy, jak się zachować, gdyby nie było określone, że są to liczby dodatnie. Ale jako że są dodatnie, zawsze będzie wszystko na plusie i możemy śmiało pozbywać się naszych mianowników. Jak to zrobimy? Obustronnie mnożąc przez wszystkie nasze mianowniki, czyli przez iloczyn b oraz b plus c. Jak to będzie wyglądało? Jeżeli nasz ułamek a przez b pomnożymy przez b razy b plus c, wtedy nasze b i b się skróci i zostanie z tego iloczynu b plus c, czyli a przepisujemy, bo ono było w liczniku, natomiast b plus c tutaj musi nam pomnożyć to a, które nam zostało. Dalej zapisujemy symbol nierówności, taki sam jak był, bo mamy pewność, że b razy b plus c to jest liczba dodatnia. I teraz jeżeli ten drugi ułamek pomnożymy razy b razy b plus c, to wtedy b plus c, które jest tutaj w nawiasie, pięknie nam się skróci i zostanie nam a plus c, które było w liczniku, razy b, które pochodzi z tego iloczynu. No i teraz już właściwie mamy prostą pracę, ponieważ wystarczy, że opuścimy nawiasy, a jak to zrobić? Wystarczy wymnożyć czynnik przez nawias. Czyli a razy b to nasze A B, a razy c to jest A C, to ma być mniejsze od b razy a to A B, poukładajmy sobie to alfabetycznie, i c razy b to B C. I teraz gdybyśmy sobie to A B chcieli przenieść na lewą stronę ze zmienionym znakiem, to A B minus A B to by nam się ze sobą zredukowało, a właściwie się redukuje, więc po lewej stronie zostaje nam A C, a po prawej stronie B C. Teraz spróbujmy sobie wszystko przenieść na lewą stronę, czyli mamy A C minus B C to ma być mniejsze od zera i teraz możemy sobie wyciągnąć wspólny czynnik przed nawias, czyli C ląduje przed naszym nawiasem i w nawiasie zostanie A minus B. No i teraz ten najbardziej skomplikowany komentarz. Tutaj faktycznie trzeba troszkę się nad tym nagłówkować, ale też na spokojnie wytłumaczę krok po kroku, damy radę. Wiemy z treści naszego zadania, że nasze A ma być mniejsze od B.
I skoro nasze a jest mniejsze od b, to jeżeli od liczby mniejszej odejmiemy jakąś większą, to siłą rzeczy taka różnica będzie liczbą mniejszą od zera. Pokażmy to na przykładzie. Gdyby a było równe dwa, a b byłoby równe pięć, to jeżeli od dwójki odejmiemy piątkę, to na pewno mamy coś ujemnego. Czyli mamy stuprocentową pewność, że a minus b jest liczbą ujemną. Wiemy też, że wszystkie nasze trzy liczby a, b i c są dodatnie. Czyli jeżeli mamy c razy nasza liczba ujemna, co już ustaliliśmy, czyli minus razy plus, to na pewno da nam to liczbę ujemną. Wszystko to, o czym powiedziałam, jest zapisane w tym komentarzu i na koniec dodajemy oczywiście, co należało wykazać. Trzeci typ zadania, w którym mamy już w treści zadania pokazane, że B i A mają być od siebie różne. Jest to bardzo ważny typ zadania, ponieważ jest to taki typ, gdzie mamy ostrą nierówność, czyli już nie mamy tutaj większe lub równe, mniejsze lub równe, tylko konkretnie wyjdzie nam, że coś ma być większe albo mniejsze od zera i ten typ zadań jest trudniejszy. Dlaczego trudniejszy? Dlatego, że jeszcze w komentarzu na końcu musimy właśnie uwzględnić to, że B i A mają być różne od siebie. Ale zanim dotrzemy do tej najtrudniejszej części naszego zadania, skupmy się na tym, co możemy zrobić na samym początku, żeby zdobyć pewne punkty. A w takich zadaniach oczywiście, jak zawsze, trzeba sobie po prostu wszystko uprościć. Po lewej stronie zostawiamy tak, jak było, natomiast po prawej stronie, jeżeli mamy w nawiasie a plus b przez dwa do kwadratu, to podnosimy sobie licznik do kwadratu i mianownik do kwadratu. Tak więc nasze a plus b do kwadratu to będzie wzór skróconego mnożenia, oczywiście, że tak, czyli mamy a kwadrat plus dwa a b plus b do kwadratu. I to wszystko przez dwa do drugiej, czyli cztery. Żeby uprościć sobie całe działanie, spróbujmy naszą nierówność obustronnie pomnożyć przez cztery, tak żeby to wyrażenie stało się bardziej płaskie, czyli zamiast tych ułamków będziemy mieli płaskie wyrażenie. I po lewej stronie, jeżeli dwójkę z czwórką sobie skrócimy, to zostanie nam dwa razy nasze a kwadrat b kwadrat, czyli będziemy mieli dwa a kwadrat plus dwa b kwadrat i to ma być większe od czwórka z czwórką się skraca i zostaje nam to, co było na początku w naszym liczniku, czyli a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Teraz będziemy sobie przenosić stronami i nie ma najmniejszego znaczenia, czy wszystko przeniesiemy na lewo, czy na prawo, ale tutaj polecam, żeby sobie przenieść wszystko na lewo, będzie nam łatwiej odczytać tę nierówność. Tak więc nasze dwa a kwadrat minus a kwadrat to jest a kwadrat. Nasze dwa a b z prawej strony przenosimy na lewo, a więc mamy minus dwa a b i nasze b kwadrat przeniesiemy na lewo, czyli mamy dwa b kwadrat minus b kwadrat, co daje nam po prostu b kwadrat. I tutaj mamy tak naprawdę podstawową wersję jednego ze wzorów skróconego mnożenia, więc wszystko zwijamy i zapisujemy jako a minus b do kwadratu. I teraz zatrzymujemy się przy tym warunku, że b ma być różne od a, bo trzeba sobie postawić tutaj bardzo ważne pytanie. Kiedy Różnica dwóch liczb byłaby równa zero. Różnica dwóch liczb byłaby równa zero tylko wtedy, kiedy te liczby byłyby sobie równe, czyli na przykład pięć minus pięć dałoby nam zero, albo dziesięć minus dziesięć dałoby nam zero, albo minus dwa minus minus dwa dałoby nam też zero. Więc jesteśmy pewni, że jeżeli te dwie liczby są od siebie różne, to jeżeli będziemy chcieli je od siebie odjąć, to na pewno uzyskamy coś innego niż zero. A jeżeli uzyskujemy coś innego niż zero, to jakakolwiek liczba różna niż zero, podniesiona do parzystej potęgi da nam liczbę, uwaga, dodatnią, czyli po prostu większą od zera. I dokładnie to, co teraz powiedziałam, musimy zapisać w komentarzu. Czyli różnica dwóch liczb jest równa zero tylko wtedy, gdy te liczby są sobie równe. Różnica dwóch różnych od siebie liczb jest zawsze różna od zera. Zatem a minus b na pewno jest różne od zera. Każda liczba różna od zera podniesiona do parzystej potęgi da liczbę dodatnią. Więc a minus b do kwadratu jest liczbą dodatnią, większą od zera, co należało wykazać. Przechodzimy sobie do zadania czwartego. Wykaż, że dla każdej liczby rzeczywistej a różnej od zera i każdej liczby rzeczywistej b różnej od zera spełniona jest taka nierówność. Jakieś dwa dodatkowe warunki, dosyć skomplikowanie wyglądająca nierówność, ale oczywiście damy radę. Tak jak powiedziałam na początku, zawsze będziemy dążyć do tego, żeby gdzieś zauważyć te wzory skróconego mnożenia. Myślę, że to już widzicie, że to za każdym razem nam się tutaj pojawia. Więc teraz sobie troszkę pokombinujemy i nasze dwa a kwadrat zapiszemy jako a kwadrat plus a kwadrat. Natomiast nasze pięć b kwadrat, co już nawet się gdzieś nam pojawiło, zapiszemy sobie jako cztery b kwadrat plus b kwadrat. Czyli tak naprawdę tutaj tym ogonkiem są dwie liczby, które po prostu same z siebie są podniesione do potęgi drugiej. A jeżeli są podniesione do potęgi drugiej, to są na pewno liczbami nieujemnymi, czyli większymi lub równymi zero. To już nam dużo daje. No i teraz jeżeli mamy takie wyrażenie a kwadrat minus cztery a b plus cztery b kwadrat, to jak możemy to zapisać inaczej, prościej, z wykorzystaniem wzorów skróconego mnożenia? Oczywiście możemy to zapisać jako a minus dwa b do potęgi drugiej. I teraz będziemy już odwoływać się powolutku do naszego warunku, czyli zapisujemy sobie komentarz. Każda liczba różna od zera podniesiona do parzystej potęgi da liczbę dodatnią, więc dla dowolnych liczb rzeczywistych a i b, nasze a kwadrat oraz b kwadrat to liczby dodatnie, większe od zera. Czyli dokładnie tutaj i tutaj mamy liczby dodatnie. Jeżeli mamy a minus dwa b do potęgi drugiej, to to na pewno będzie liczba nieujemna.
I teraz, jeżeli sumujemy ze sobą liczby dodatnie oraz liczbę nieujemną, to na pewno uzyskamy liczbę dodatnią. Czyli gdybyśmy do siebie dodali dwa plus dwa plus zero, to ciągle mamy liczbę dodatnią. I podsumowujemy to, suma dwóch dowolnych liczb dodatnich oraz liczby nieujemnej jest liczbą dodatnią, więc dla dowolnych liczb rzeczywistych a i b, a minus dwa b do kwadratu plus a kwadrat plus b kwadrat jest większa od zera, co należało wykazać. Myślę, że wyczerpaliśmy tutaj zdecydowaną większość albo nawet i wszystkie typy zadań, ale rozumiem, że tych równań, sposobów, jak możemy sobie rozszczepić jakieś wyrażenia, jak zapisać je w inny sposób, jak wykorzystać te wzory skróconego mnożenia. Tych sposobów tutaj jest jeszcze dużo i liczba możliwości oczywiście jest nieskończona, a żeby stać się mistrzem w tej praktyce, to trzeba praktykować jak najwięcej. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam Was do kursu, w którym będziecie mogli przećwiczyć zdecydowanie więcej, a nawet bym powiedziała, że wszystko, co jest potrzebne do matury. Link do kursu znajduje się poniżej.